W Ewangelii tej niedzieli słyszymy, jak cieśla uczy rybaka łowić ryby. Cieśla to oczywiście Chrystus, który naucza nad brzegiem Jeziora Galilejskiego, a rybakiem jest Szymon, a właściwie rybacy, dlatego że widzimy Szymona, jeszcze nie Piotra, który ma małe przedsiębiorstwo rybackie, małą firmę razem z synami Zebedeusza, Jakubem i Janem. I właśnie Szymona Jezus prosi o to, żeby udostępnił łódkę jako ambonę, aby mógł przemawiać. To jest taki poranek, w którym Szymon przeżywa klęskę, dlatego że całą noc łowił ryby i nic mu się nie udało ułowić. Jest zmęczony i wtedy właśnie, kiedy Chrystus kończy przepowiadanie, prosi Szymona, zaprasza go, aby ponowił próbę połowu. Mówi: wypłyń na głębie, znajdziesz ryby. I to, co robi Szymon, to jest rzeczywiście prawdziwy cud, dlatego że żaden rybak o zdrowych zmysłach, znający swoje rzemiosło, nie wypłynie na Jezioro Galilejskie w ciągu dnia, bo wtedy po prostu ryb nie ma, a już na pewno nie ma ich na głębinach. Ich sieci sięgają może do sześciu metrów. Ryby w czasie dnia są na dnie. Nie ma takiej możliwości, aby cokolwiek ułowić, nie? Poza tym prawdopodobnie cała wioska, cała okolica słucha, jest świadkiem tego zaproszenia. Piotr naprawdę ryzykuje, że, że się upokorzy, że, się, że przeżyje wstyd, że, że robi takie rzeczy, które potem całe pokolenia będą się z niego śmiać, że łowił ryby w ciągu dnia. A mimo wszystko Jezus mówi Piotr, na Twoje słowo, Panie, nie? Na Twoje słowo zrobię to, co jest głupie, co jest śmieszne, co jest nieprawdopodobne, niemożliwe. I y, słowo Jezusa się wypełnia. Rzeczywiście połów jest obfity, bardzo obfity, ale w tej Ewangelii to nie cud Jezusa, to nie ten cudowny połów jest najważniejszy. Nie? Jezus nigdy nie robi cudów takich dla spektaklu, nie? Jak, jak jakiś sztukmistrz po to, żeby olśnić i zafascynować widowiskiem. Jeżeli Chrystus czyni cud, to zawsze ma on związek ze Słowem. Tak? Albo czyni wiarygodnym słowo, które Chrystus wypowiedział, jak gdyby potwierdza to słowo, mówi, pokazuje, że to słowo jest prawdziwe, ma moc, albo y, przygotowuje słuchaczy przez cuda, od, odkrywa im uszy, czyni gotowymi, aby słuchali. Nie? Zawsze cuda mają taką, takie znaczenie w, w przepowiadaniu, w działalności Jezusa. I tutaj też najważniejsze jest to, co mówi Piotr. My wierzymy Jezusowi na słowo. Nie? To słowo jest tym, co nie przeminie. Ziemia, niebo, cuda przeminą, ale słowo Jezusa nie przeminie. To ono ma moc budzić w nas wiarę, która daje nam coś więcej, o wiele więcej niż obfity połów, niż chleb, niż zdrowie, niż wyleczenie z jakiejś choroby, bo to wszystko przejdzie. Na końcu i tak każdy z nas umrze. Natomiast Chrystus głosi słowo, które jeśli przyjmujemy, daje nam życie wieczne. I to jest cel Jezusa, to jest cel każdego cudu, nie? Aby obudzić w nas wiarę. Warto, warto pytać się, nie? Jeśli szukasz Jezusa, nie? Jaką masz intencję, czego chcesz od Niego, nie? Szukasz cudów, szukasz rozwiązania twoich problemów, chcesz być nakarmiony, chcesz być, mieć satysfakcję, czy też oczekujesz od Chrystusa tego, co On naprawdę może ci dać. O wiele, wiele więcej. Nie? Życie wieczne, życie, które nie przemija, życie, które nas nasyca do końca. Amen.